Pszczoły. Ciekawostki i opis. Oczywiście pszczoły są jednymi z niewielu owadów, które są przez większość ludzi lubiane. Po prostu mamy z nich sporo pożytku. Pamiętajmy, że nie ma jednego gatunku pszczół. W samej Polsce spotykamy ich około 470 gatunków, w Europie około 2000, a na świecie 20 tysięcy. Nas interesuje oczywiście pszczoła miodna, która po prostu dostarcza nam miód, pierzgę, pyłek pszczeli, wosk, mleczko pszczele. Zacznijmy może od wielkości. Największe są królowe, od 17 do 20 mm. Robotnice są mniejsze, 13-15 mm. Trutnie to od 14 do 16 mm. Oczywiście na rój składa się królowa matka, robotnice oraz trutnie. Trutnie, czyli samce. Żyją tylko wiosną i nie spełniają takich żadnych funkcji w ulu, może poza jedyną bardzo ważną, czyli lotem godowym z królową. Część z nich po kontakcie z królową od razu umiera, reszta po locie po prostu spędza ten czas w ulu, nic nie robiąc, tylko jedząc. Ale w czasie, kiedy zaczyna się jesień, kiedy zbliża się zima, wtedy robotnice je wyganiają i z powodu braku jedzenia i niskich temperatur trutnie po prostu giną. Królowe są najważniejsze i jest jedna królowa na jeden rój. Ich zadaniem jest składanie jaj oraz wydzielanie specjalnych feromonów, żeby robotnice się nią opiekowały. Do tego te zapachy oznaczają inne pszczoły, także każda pszczela rodzina pachnie inaczej. Królowe żyją około 5 lat. Gdy królowa umiera, robotnice wybierają larwę i karmią ją mleczkiem pszczelim i w ten sposób powstaje niejako nowa królowa. Najwięcej jest oczywiście pszczół robotnic, które wykonują wszystkie prace. Pielęgnacja larw, sprzątanie, zbieranie pokarmu, zbieranie wody, pilnowanie ula, opieka nad królową, jajeczkami, larwami. Tu nie wspomniałem, trutni może być do 2000, królowa jedna, a pszczół robotnic może być od 20 do 60 tysięcy w roju, choć niekiedy zdarza się, że jest ich nawet 100 tysięcy. Pszczoły robotnice żyją od 5 do 6 tygodni. No niestety ich życie jest dosyć krótkie. Najdłużej żyją te robotnice, które rodzą się po prostu jesienią, ponieważ one żyją około 6 miesięcy, one przeżywają całą zimę i po prostu to właśnie one opiekują się nowym pokoleniem na wiosnę i niestety wówczas umierają. Na początku mamy jajko.
Jajka, z których wylęgają się, można powiedzieć, larwy, nazywane czerwiem. One zamieniają się w poczwarki, a te w imago, czyli owada dorosłego. Pszczoły gromadzą zapasy na zimę i utrzymują w jej czasie odpowiednią temperaturę przez wibracje swoich ciał. Pszczoły, można powiedzieć, nie zapadają w sen zimowy, chociaż w przypadku owadów to się inaczej nazywa, ale o tym będzie odrębny materiał. One po prostu tą zimę spędzają aktywnie. Gromadzą się w jednym miejscu w ulu, robią, można powiedzieć, taką kulę ze swoich ciał, spożywają zgromadzone zapasy, a po prostu odpowiednią temperaturę około 35 stopni, 36 stopni utrzymują po prostu ruszając swoimi ciałami. Te wibracje po prostu podnoszą temperaturę. Pamiętajmy, że o ile temperatura ciała pszczoły w takiej mało aktywnej, która na przykład jest w ulu, wynosi około 36 stopni Celsjusza, to w czasie lotu ta temperatura ciała pszczoła może się nagrzać nawet do 50 stopni Celsjusza. Więc jak widać, to wydzielanie ciepła jest wystarczające. Powszechnie uważa się, że pszczoła po każdym użądleniu umiera. Ale w rzeczywistości pszczoły umierają tylko po użądleniu kręgowców. Inaczej jest, kiedy pszczoła żądli bez kręgowców, czyli na przykład inne owady. Wtedy żądło po prostu się nie zaczepia i nie zostaje wyrwane. I dzięki temu pszczoły, na przykład inne owady, mogą żądlić, wielokrotnie. Gdy nie jesteśmy uczuleni na jad pszczeli, to wtedy dopiero po około 100 użądleniach zaczną się pojawiać problemy, które mogą zagrażać naszemu życiu. Jeśli oczywiście jesteśmy uczuleni na jad pszczeli, wystarczy jedno ukąszenie. Chociaż na przykład takie myszy, im wystarczy jedno użądlenie pszczoły, żeby już było dla nich bardzo niewesoło. Choć często mówi się, że królowe nie mają żądła, to w rzeczywistości to żądło mają jak najbardziej. Tylko po prostu królowe nie używają ich do na przykład bronienia się przed ludźmi, dlatego pszczelarze mogą wziąć królowe i ona ich nie użądli. One wykorzystują to żądło do walki z innymi królowymi, czy też z kandydatkami na królowe. Robotnice zbieraczki, ponieważ robotnice spełniają wiele funkcji i od tych funkcji je nazywamy, to wszystko jest w zależności od ich wieku. Najmłodsze robotnice po prostu opiekują się larwami, jajami, poczwarkami, wykonują takie prace w ulu, a dopiero w wieku około 21 dni zostają pszczołami zbieraczkami.
Zbierają, kiedy już wylecą, obierają sobie tylko jeden gatunek kwiatu i przez całe swoje życie, można powiedzieć, zbierają właśnie z takich samych kwiatów. A przez całe swoje życie zbierają materiał na około 1/12 łyżeczki miodu. I tu możemy sobie wyobrazić, jak wiele pszczół potrzeba, żeby na przykład ten nasz litr miodu, który kupujemy, wyprodukować. Każdy lot pszczoły zbieraczki to od 50 do 100 odwiedzonych kwiatów. Pszczoły porozumiewają się poprzez zapach, czyli feromony oraz taniec. Ten taniec jest dosyć skomplikowany. Te zapachy też są bardzo ważne. Po prostu te feromony, które są wytwarzane przez pszczoły, przez królową, są na tyle mocnym przekazem, że pszczoły również dzięki niemu mogą przekazywać wiele interesujących informacji. Pokarm zbierają najczęściej w odległości do 3 km od ula, od roju, chociaż niekiedy ta odległość może wzrastać nawet do 10 km. Tutaj jeszcze coś bardzo ważnego, ponieważ przez pierwsze 3 dni wszystkie pszczoły są karmione mleczkiem pszczelim. Później mleczkiem pszczelim może być karmiona tylko kandydatka na królową. I to właśnie dzięki temu mleczkowi, nie wiem jak odmienić, pszczelemu, ta larwa zostaje po prostu królową. Pozostałe, czyli prawie wszystkie pszczoły, malutkie pszczółki, tak to nazwijmy, są karmione innymi pszczelimi pokarmami. I oczywiście pszczoły robotnice nie mogą składać jajek, może to robić tylko królowa. I to właśnie dzięki temu, że przez długi czas jest karmiona mleczkiem pszczelim, a inne pszczoły po prostu dostają inne pożywienie. Ok, na dzisiaj koniec. Oczywiście to nie wszystkie ciekawostki o pszczołach. Można mówić o tym, jak produkują miód, jak się rozwijają od tych jajeczek poprzez kolejne formy, jak widzą, jak się bronią, ale oczywiście tych materiałów w przyszłości będzie więcej. Dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.